Finisz wakacji to tradycyjnie czas spotkań i pikników organizowanych na ostrowieckich osiedlach. Tak było na przykład w Denkowie, gdzie mieszkańcy spotkali się na urokliwym placu przy ogródkach działkowych.
Tak jak co roku robimy zawsze w okresie letnim festyn, tak zwany pod wiatrakami. Okolica piękna, urocza i ludzie naprawdę na ten festyn czekają. Jest mi niezmiernie miło, że jest takie zainteresowanie. Dużo mieszkańców przyszło, a dopiero się to rozpoczął festyn. Czekamy też na zacnych gości.
Lista atrakcji, jaką przygotowali organizatorzy, czyli Rada Osiedla Denków, mogła przyciągnąć wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku.
Malowanie twarzy. Mają dzieci darmo przez Radę Osiedla zafundowany popcorn. Bez względu na to, jaka będzie ilość, jestem przygotowana, że każde dziecko dostanie smalczyk z takim denkowskim ogórkiem, smalec wyprodukowany przez nasze kobiety. Jest pyszny, radzę spróbować. Do tego po prostu takie atrakcje jak malowanie twarzy. No, proszę bardzo spojrzeć tutaj na cały szereg, wata cukrowa, obarzanki i piękna zabawa. Wydaje mi się w plenerze to jest najważniejsze.
Środki na zorganizowanie takiej zabawy pochodzą nie tylko od sponsorów. Są to także fundusze przekazane z budżetu miasta na potrzeby rad osiedlowych.
Rada Osiedlowa ma skromne fundusze, bo wiadomo, każda rada ma takie same. Więc my działamy tak oszczędnie. Robimy 3 podstawowe imprezy w ciągu roku. Spotkanie wielkanocne, festyn i później Dzień Seniora, bo musimy tak jakoś dzielić środki, żeby my, dzieci małe miały, później seniorzy też, każdemu się coś należy. Staramy się tak po prostu gospodarzyć fajnie, ale mamy też sponsorów, takich jak sponsorów, darowiznę. Daje nam Łukasz Dybiec, Kamil Kutryba, mamy pana Wronę, firma Domi, piekarnia pan Skalski dał chlebek. Każdy daje coś, my jeszcze fundujemy z tego nagrody, które w imieniu tych państwa dajemy. A mamy jeszcze w naszej Radzie Osiedlowej jest pani Monika Młynarczyk, gdzie to są właściciele pizzerni, więc są bardzo hojni i też fundują zawsze coś.
Impreza pod wiatrakami w Denkowie trwała do wieczora. Za to Rada Osiedla Słoneczne swój piknik mogła zorganizować dzięki wcześniejszej aktywności, czyli poparciu projektu zgłoszonego do realizacji w ramach budżetu obywatelskiego.
Dzisiaj mamy piękne święto po prostu z budżetu obywatelskiego, z tej edycji.
Chciałem podziękować mieszkańcom za liczny udział, wsparcie naszych projektów, które zostały złożone i dzięki temu mamy dzisiaj tak zwane święto pieczonego ziemniaka, bo na terenach wiejskich i tak dalej ludzie to i młodzież zna. Natomiast na osiedlach słonecznych jest to takie bardzo mniej znana propozycja pieczenia ziemniaków i dzisiaj to właśnie uwidoczniamy. Sprawdziło nam się to w zeszłym roku i również robimy w tym roku tak samo. I dla dzieci są konkursy prowadzone różne i w zamian za to dzieciaki mają nagrody. Także nagród też mamy liczne. Także każde dziecko coś dostanie, będzie miało pamiątkę z tego święta na osiedlu słonecznym, który w dniu dzisiejszym się odbywa. Pogodę mamy, myślę, że później dopisze większa frekwencja.
Zabawa plenerowa to tylko część zadania, jakie ma być realizowane w tym osiedlu w ramach budżetu obywatelskiego. Budowa słonecznego placu zabaw przy osiedlowym przedszkolu jest jednym z dwóch zadań inwestycyjnych, jakie zyskały największe poparcie wśród ostrowczan.
Te wszystkie projekty, które wygrały w tym roku, muszą być zrealizowane do końca roku, bo na tym jakby polega idea budżetu, że w tym samym roku budżetowym muszą być zrealizowane. No tutaj akurat jest o tyle prościej, że to jest impreza, czyli jeszcze tutaj najważniejsza jest pogoda, miejsce i jakby zapał do zabawy i to wszystko jest. Osiedle się świetnie bawi. Natomiast problemy, może problemy to jest za duże słowo, ale trudności są przy realizacji już tych inwestycyjnych, ponieważ w tej dobie bardzo ciężko znaleźć firmy, które podjęłyby się zadań. Tutaj chodzi też o plac zabaw, o inne rzeczy, ale myślę, że mimo tych drobnych trudności znajdziemy firmy, które w tym roku jeszcze dokończą te wszystkie projekty, które jakby wygrały, bo w poprzednich latach nam się udało, wierzymy, że w tym roku też się nam uda.
Ambicje i pomysły społeczników wykraczają poza święto pieczonego ziemniaka.
Mamy jeszcze w tym projekcie to mamy jeszcze zawarte Mikołajki. Też mamy pewną kwotę i dzieciaki z osiedla słonecznego będą miały paczuszki, tylko już w grudniu. Wsparliśmy projekt przez mieszkańców na przedszkole numer 7, który będzie nowoczesne urządzenia zabawowe, bo jak wiemy, te urządzenia zabawowe są bardzo drogie. A właśnie z tego budżetu obywatelskiego udało nam się to zrobić i doposażymy to. Mamy pomysł na następny rok i tu będziemy mieli również prośbę do mieszkańców i myślę, że dzisiaj mieszkańcy skorzystają z tego tutaj święta, z tego pikniku, poprą bardziej z własnej woli Takie inicjatywy podejmowane dzięki Radzie Osiedlowej, bo to każdy mieszkaniec może składać, ale no, zdajemy sobie sprawę, musi być w tym ktoś organizatorem, inicjatorem takiego projektu. Wtedy, tak jak w tym roku, przekonywaliśmy ludzi co do naszego projektu i powiem, że udało nam się to i serdecznie dzięki dla mieszkańców i nie tylko mieszkańców osiedla, ale i mieszkańców Ostrowca, bo jak wiemy, na innych osiedlach też nas projekt poparli.
Takie pomysły jak imprezy integrujące mieszkańców Ostrowca zawsze mogą zyskać na wsparcie władz miasta.
My wspieramy nie tylko w ramach budżetu obywatelskiego, każdą inicjatywę społeczną. Rady osiedlowe są bardzo zaangażowane w realizowanie różnych pomysłów dla mieszkańców, upiększanie osiedla słonecznego, ale także w organizowanie też takich imprez dla dzieci, dla seniorów, dla mieszkańców. No i to się świetnie udaje. Duże doświadczenie członków rad osiedlowych owocuje tym, że te imprezy są faktycznie fajne, wesołe, jeszcze trafiają w pogodę.
Piękna pogoda sprawiła, że słoneczny festyn cieszył się bardzo dużą frekwencją.